Naturalne kosmetyki osiągnęły nowy poziom zaawansowania. Jeśli zastanawiasz się nad wyborem kremu B B i chcesz spróbować koreańskiego produktu premium, łączącego tradycję z nowoczesną technologią, poznaj Erborian B B Crème Au Ginseng Baby Skin Effect S P F dwadzieścia. To produkt, który może zmienić Twoje pojęcie o tym, czym powinien być naturalny krem B B. B B Crème Au Ginseng to kultowy produkt marki Erborian, powstałej w dwa tysiące siódmym roku ze spotkania koreańskiej naukowiec Ho-Jung Lee i francuskiej specjalistki kosmetycznej Katalin Bereni. Marka łączy koreańską wiedzę o pielęgnacji z francuskim luksusem, tworząc innowacyjne formuły wzbogacone tradycyjnymi koreańskimi ziołami. Erborian to pierwsza marka, która wprowadziła na rynek kremy B B. Dziś ich B B Crème Au Ginseng jest uważana za kultowy produkt na całym świecie. Krem przeznaczony jest do codziennego stosowania i oferuje natychmiastowy efekt baby skin. Młodej, promiennej, gładkiej cery. Produkt dostępny jest w pięciu odcieniach. Clair, jasny, porcelanowy, dla bladych, różowych podtonów. Nude, uniwersalny, neutralny, dla średniej, chłodnej karnacji. Doré, złoty, ciepły, dla oliwkowej, średnio opalonej. Karamel, karmelowy brąz, dla ciemnej, opalonej, ciepłej. I szokolad, ciemny, głęboki, dla bardzo śniadej cery. Aby każda kobieta znalazła swój idealny ton. Pojemność piętnaście mililitrów, format podróżny i czterdzieści mililitrów, standardowy. Testowany dermatologicznie, niekomedogenny, wegański, bez składników pochodzenia zwierzęcego. Zawiera sto procent mineralne pigmenty. Zalety kremu B B Erborian Baby Skin. Legendarny efekt Baby Skin. To efekt młodej, zdystansowanej, promiennej cery, który jest cechą rozpoznawczą tej marki. Krem daje natychmiastowy wygląd dziecięcej buzi, zdrowego, naturalnego blasku, bez efektu maski. Wspaniałe krycie dla kremu B B. Użytkownicy zachwycają się kremem za potężne krycie. Jeden z blogów napisał: Krem B B od Erborian wyraźnie wygładza moją twarz i mimo że jest lekki, jak to krem B B, ma zaskakująco dobre krycie. Możliwe jest regulowanie krycia, od delikatnego wyrównania aż po średnie maskowanie niedoskonałości. Lekka konsystencja, którą można rozprowadzić jak zwykły krem. Krem jest bardzo leciutki na skórze. Można go rozprowadzić palcami jak zwykły krem pielęgnacyjny lub delikatnie wklepać gąbeczką. Nie tworzy smug, nie migruje w trakcie dnia, ani nie zbiera się w załamaniach skóry. Wspiera produkcję kolagenu i elastyny. Formuła z kompleksem White Ginseng wspiera elastyczność skóry i zmniejsza widoczność zmarszczek, co czyni go doskonałym dla skóry dojrzałej. Krem jest zatem nie tylko makijażem, ale prawdziwą pielęgnacją przeciwstarzeniową.
Długotrwałe utrzymanie. Produkt jest długotrwały. Pomimo strefy T i mieszanej cery, krem utrzymuje się przez cały dzień, bez konieczności poprawiania. Po czterech tygodniach użytkowania osiemdziesiąt procent badanych twierdzi, że skóra jest gładsza, a dziewięćdziesiąt procent stwierdza, że jest elastyczna. Odpowiedni dla wszystkich typów cery. Formuła obsługuje cerę suchą, normalną i mieszaną. Krem nawilża bez przesuszania dzięki glicerynie i roślinnym ekstraktom. Skład i działanie kluczowych składników. Kompleks White Ginseng to główny składnik aktywny, znany ze swoich właściwości wygładzających i regenerujących. Żeńszeń to silny antyoksydant, który neutralizuje wolne rodniki odpowiedzialne za przedwczesne starzenie się skóry. Zawiera ginsenozydy, które wspomagają mikrokrążenie krwi w skórze, poprawiając dotlenienie i odżywienie komórek. Działa przeciwzapalnie, łagodząc podrażnienia i redukując zaczerwienienia, szczególnie ważne dla skóry wrażliwej. Wspiera syntezę kolagenu i elastyny, zmniejszając widoczność zmarszczek i poprawiając elastyczność. Zmiękcza i wygładza skórę, wzmacniając jej barierę ochronną. Ekstrakt z liścia liczi. Liść liczy rozjaśnia przebarwienia i wyrównuje koloryt skóry. Działa łagodząco i przeciwzapalnie, redukując zaczerwienienia i podrażnienia. To składnik szczególnie cenny dla osób ze skórą reaktywną. Wyciąg z korzenia dzikiego pochszynu. Ekstrakt z dzikiego pochszynu nawilża i uelastycznia skórę. Zawiera związki o działaniu zbliżonym do estrogenów, które wspierają produkcję kolagenu i elastyny, poprawiając strukturę skóry. Zwiększa wilgotność skóry i wspomaga regenerację. Wyciąg z owoców drzewa kiełbasianego. To afrykańskie drzewo zawiera saponiny steroidowe i flawonoidy, które działają ujędrniająco i napinająco. Flawonoidy to silne polifenole o właściwościach przeciwutleniających, neutralizujące wolne rodniki. Zawiera związki podobne do estrogenów, które zwiększają metabolizm skóry, wspomagając syntezę kwasu hialuronowego i innych białek skóry. Zmniejsza widoczność zmarszczek i wrażliwie wpływa na wygląd skóry dojrzałej. Działa przeciwzapalnie i wygładzająco. Wyciąg ze skrzypu polnego. Ekstrakt z przywrotnika giganta to naturalne źródło krzemionki. Krzemionka wspomaga regenerację i elastyczność skóry, poprawiając jej kondycję. Filtry słoneczne S P F dwadzieścia. Krem zawiera sto procent mineralne pigmenty wraz z tlenkiem cynku i dwutlenkiem tytanu. S P F dwadzieścia chroni przed promieniowaniem U V A i U V B, zapewniając ochronę przed fotostarzeniem. Gliceryna. Naturalny nawilżacz, który utrzymuje lipidy między komórkami w zdrowym stanie, chroniąc przed podrażnieniami i przywracając barierę ochronną skóry. Opinie użytkowników na temat kremu Erborian. Opinie są zdecydowanie pozytywne, szczególnie od osób szukających lekkich kremów B B z dobrym kryciem. Pozytywne głosy. Użytkownicy zachwycają się kremem za naturalny efekt, świetne rozprowadzenie i brak smug. Jedna z opinii brzmi: kocham ten krem B B, między innymi za to, że mogę bez problemu stopniować efekt krycia. Kiedy moja twarz nie wymaga wielu poprawek, nakładam jedną mini pompkę na całość. Kiedy mam gorszy dzień i chcę nieco bardziej zakryć moje niedoskonałości, wtedy dwie, maksymalnie trzy pompki robią robotę. Inni użytkownicy podkreślają, że nawet przy takiej ilości produktu nie czują jego ciężaru.
YouTuberki mówią o legendzie naturalnych kremów B B i potężnym kryciu. Na L P L recenzentka napisała: nawet przy takiej ilości produktu na twarzy nie czuję jego ciężaru. Krem B B od Erborian wyraźnie wygładza moją twarz i mimo że jest lekki, ma zaskakująco dobre krycie. Szczególnie cenione jest to, że krem nie powoduje świecenia, nie robi smug i rozprowadza się równą warstwą. Krytyczne uwagi. Głównym zarzutem jest wysoka cena. Produkt to jeden z droższych kremów B B na rynku. Niektórzy użytkownicy wspominają, że krem może szybciej znikać w strefie T na cerze tłustej. Warto zauważyć, że negatywne opinie są zdecydowanie rzadsze niż pozytywne. Co zyskasz, wybierając Erborian? Cena i dostępność. Wybierając Erborian, stawiasz na koreańską markę premium, łączącą tradycję z nowoczesną technologią. Wspierasz markę, która wynalazła kremy B B na europejskim rynku. Otrzymujesz produkt sto procent wegański z naturalnymi pigmentami mineralnymi, testowany dermatologicznie. To kosmetyk łączący pielęgnację, dzięki żeńszeniowi i ekstraktom roślinnym, z profesjonalnym efektem makijażu. Produkt jest szeroko dostępny w dużych drogeriach i perfumeriach internetowych Sephora, Rossmann, Hebe, Allegro. Ceny różnią się zależnie od pojemności i promocji. Wersja podróżna, piętnaście mililitrów, pojawia się w sklepach w cenie od osiemdziesięciu pięciu złotych. Większe opakowanie, czterdzieści mililitrów, można znaleźć w cenie od stu siedemdziesięciu złotych. Zawsze warto porównać aktualne oferty. W zależności od sklepu możesz trafić na rabat. Mój werdykt odnośnie kremu Erborian. Erborian B B Crème Au Ginseng Baby Skin Effect to bezapelacyjnie jeden z najlepszych lekko kryjących kremów B B na rynku, szczególnie dla osób szukających koreańskiego produktu premium. Jeśli możesz sobie pozwolić na wyższą cenę i cenisz sobie naturalne efekty, świetne rozprowadzenie, długotrwałość i pielęgnacyjne właściwości, ten krem będzie dla Ciebie idealny. To kultowy produkt, który zmienił historię kremów B B w Europie. Jeśli szukasz naturalnego kosmetyku, który jest jednocześnie pracą sztuki, Erborian to Twój wybór. Koreańska tradycja spotyka się z francuskim luksusem w jednym kremie B B. Oto czym jest Erborian. Efekt baby skin, potężne krycie, naturalne pigmenty mineralne i kompleks żeńszenia, który troszczy się o Twoją skórę każdego dnia. To niezwyczajny krem B B. To inwestycja w pielęgnację. Czy warto wydać więcej na produkt, który rzeczywiście działa i zmienia wygląd cery? Absolutnie tak. A ty, czy zdecydujesz się spróbować tego kultowego kremu? Napisz mi w komentarzach, czy znałaś już Erborian, czy dopiero teraz odkrywasz tę markę. Jeśli ten film Ci się spodobał, polub go, zasubskrybuj mój kanał i dołącz do społeczności miłośników naturalnych kosmetyków premium. Dzięki za wspólnie spędzony czas.